Klatka kennelowa to nie więzienie, to jedno z lepszych narzędzi, jakie możesz dać swojemu psu. Zalecam ją niemal wszystkim moim podopiecznym, bo wiem, ile realnych korzyści może z niej płynąć i w jak wielu sytuacjach potrafi nam ona pomóc. To właśnie klatka kennelowa może wesprzeć Ciebie i Twojego psa, na przykład w nauce prawdziwego odpoczynku i wyciszania się, w spokojnej jeździe samochodem, w wizytach gości i nadmiernych emocjach związanych z tym, w trakcie rekonwalescencji po zabiegach, zmianach w domu i wyjazdach, w trakcie odwrażliwiania domowych straszków, takich jak na przykład odkurzacz. Może być również wsparciem w trakcie terapii lęku separacyjnego. Dobrze wprowadzona klatka staje się bezpiecznym miejscem, a nie przymusem. Dodatkowo jest to świetny trening i sposób na zmęczenie Twojego psa właśnie teraz w zimie, kiedy pogoda za oknem nie rozpieszcza, a Wy chcecie coś nowego i w dodatku przydatnego porobić w domu. Więc jeśli uważasz, że klatka kennelowa to coś, co może pomóc Tobie i Twojemu psu i nie wiesz, jak zrobić to poprawnie, to zapraszam na trening indywidualny. Zapisy w wiadomości prywatnej lub przez link w bio. Do zobaczenia na treningach i na dzisiaj to już wszystko. Pa, pa!